Mam komunikat!
Wsiadaj już, bilet bierz! Mega Express! Mega mocny, szybki też! Mega, Mega Express! Ekipę dziś czeka test! Mega Express! Już na nas czas! Towar nasz musimy wieść! Szybko tak, by pomoc nieść! Nie zwlekajcie dłużej, bo czas na tor!
Urodzinowa niespodzianka!
Dobrze, Polu. Wagon podpięty i gotowy do drogi.
Dzięki, Max! Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że mogę pomóc przy tak wyjątkowej przesyłce. Ale też się denerwuję.
Nikusiu, może pojedziesz i pomożesz?
A nie powinniśmy robić dzisiaj czegoś innego, jak obchodzić czyjeś urodziny?
<laughs> Nie całkiem rozumiem, o czym mówisz.
Dobrze, pojadę. Mówiliście, że to wyjątkowa przesyłka. Ciekawi mnie, co to może być.
Jeśli pojedziesz ze mną, Nikusiu, będę się czuła o wiele pewniej w trasie. <laughs> Pola na tor!
Wybacz, Polu, że tak się nie cieszę. Rzecz w tym, że mam urodziny i liczyłem, że Max i Lila przygotowali dla mnie coś innego.
Masz urodziny i otrzymałam dostawę. To możesz mi dzisiaj mówić urodzinowy ekspres. Dojeżdżam do stacji Stromy Stok.
Cześć, Kostku. Chyba mamy dla ciebie przesyłkę.
Przesyłka nie zabiera się ze mną. Ja zabieram się z przesyłką.
Nie rozumiem. Dla kogo jest ta przesyłka?
<laughs> To niespodzianka!
Wyjątkowa przesyłka i niespodzianka? Uwielbiam niespodzianki!
To ta dopiero zrobi na tobie wrażenie! Juhu! Dojeżdżam do stacji Farma!
Siemasz, Nikusiu! Mam nadzieję, że ta skrzynia jest dla was.
To nie nasza skrzynia. Jesteśmy tu po to, żeby przyłączyć się do zabawy.
Nic z tego nie rozumiem. Ciągle jeszcze nie dostarczyliśmy wyjątkowej przesyłki. Dla kogo to jest?
Zobaczysz już za chwileczkę. Daję słowo. <laughs> I dostarczone. Jesteście gotowi na wielką niespodziankę?
Że co? Jeżdżę pociągiem cały dzień i już naprawdę nie mogę się doczekać.
<laughs> Ale najpierw poprosimy cię, żebyś zasłonił oczy.
Dobra.
Już możesz patrzeć.
Wróciliśmy do rozdzielni? Teraz to już się poddaję.
O, musisz spojrzeć w drugą stronę.
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego!
Nikuś!
Musieliśmy cię stąd odciągnąć, żeby przygotować się do imprezy.
A najlepsze jest to, że ta przesyłka jest dla ciebie!
Dla mnie? Już nie mogę się doczekać, by zobaczyć, co tam jest!
Otwórzmy ją!
Według moich kalkulacji to jest najwspanialsza impreza niespodzianka w życiu! Pora na zabawę!